Hej, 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 a ja chciałam Was zaprosić na porcję francuskich wyrażeń ze słówkiem feu, czyli ogień. I to są takie ogniowe wyrażenia, to znaczy często dotyczą albo właśnie entuzjazmu, czyli na przykład kiedy mówimy o kimś, że jest tout feu, tout flamme.
Tout feu, tout flamme.
Być pełnym entuzjazmu, energii, pasji, dosłownie cały ogień, cały płomień. Czyli że jest cały rozpalony, entuzjastycznie nastawiony do danego projektu.
Elle est tout feu, tout flamme pour son nouveau projet.
Ona jest cała w ogniu pasji dla swojego nowego projektu. Tak jak na przykład w filmie Shrek, kiedy osiołek Ann spotyka swoją przyszłą małżonkę, czyli Le Dragon, panią Smoczycę, no to właśnie mówi, że ona jest cała tout feu, tout flamme, cała jest napalona na niego, czyli właśnie tout feu, tout flamme. No ale oczywiście są jeszcze inne wyrażenia, zapraszam na porcję słówek z francuskim lektorem.
Feu.
Ogień, ale też słowo używane w wielu wyrażeniach idiomatycznych.
Ne pas faire long feu.
Nie trwać długo.
Leur amitié n'a pas fait long feu après cette dispute.
Ich przyjaźń szybko się skończyła po tej kłótni.
Tout feu, tout flamme.
Być pełnym entuzjazmu, energii, pasji, dosłownie cały ogień, cały płomień.
Elle est tout feu, tout flamme pour son nouveau projet.
Ona jest cała w ogniu pasji dla swojego nowego projektu.
Être entre deux feux.
Znaleźć się między młotem a kowadłem w trudnej sytuacji, dosłownie między dwoma ogniami.
Je suis entre deux feux. Ma mère et ma femme veulent deux choses différentes.
Jestem między młotem a kowadłem. Moja mama i moja żona chcą dwóch różnych rzeczy.
Il n'y a pas le feu au lac.
Nie ma pośpiechu, spokojnie, dosłownie nie pali się nad jeziorem.
Calme-toi, il n'y a pas le feu au lac. On a encore du temps.
Spokojnie, nie pali się, mamy jeszcze czas.
Mettre le feu aux poudres.
Rozpętać burzę, sprowokować konflikt, dosłownie podpalić proch.
Ses paroles ont mis le feu aux poudres lors de la réunion.
Jego słowa wywołały burzę podczas zebrania.
Jouer avec le feu.
Bawić się czymś niebezpiecznym, dosłownie bawić się zapałkami, ogniem.
En trichant, il joue avec le feu. Il risque d'être découvert.
Oszukując, on i gra z ogniem, ryzykuje, że zostanie odkryty.